Dzień dobry Państwu. W niemieckim miejsc, mie, mieście Halle doszło do zamachu. Sprawca, który na głowę ubrał sobie hełm z kamerą i starał się przeprowadzić transmisję filmu na żywo. Chciał dokonać zamachu w synagodze w miejscowości Halle podczas święta żydowskiego. Próbował się tam włamać, storpedować za pomocą broni wejście. Ponieważ mu się to nie udało, przeklął, poszedł, zastrzelił po drodze dwie osoby, nie żyje między innymi kobieta i mężczyzna. Niemiecka policja prowadzi dochodzenie. Tutaj organizacje żydowskie twierdzą, że niemiecka policja była nieostrożna, ponieważ synagoga nie była odpowiednio chroniona podczas tego święta. To był, to było święto, któremu towarzyszył trzydziestopięciodniowy post. W tej chwili prowadzone jest jeszcze dalsze postępowanie, natomiast jeżeli chodzi o sytuację w Niemczech, to w zasadzie wywołało to taki jakby no, konieczność ze strony władze wprowadziły jakby stan wyjątkowy z tego powodu, że uznały, że jest ta sytuacja bardzo niebezpieczna i oczywiście w tym momencie już powstają pytania, jakie będą dalsze konsekwencje. Tutaj zarzuca się, że do ataku doszło na tle antysemickim, ale też nie tylko, tylko w ogóle takich nastrojów antynarodowościowym, gdzie wcześniej to dotyczyło w jakimś stopniu muzułmanów, a w tej chwili także właśnie tych, tych osób z pochodzeniem z Izraela. I chciałabym tutaj odnieść się do tego, że część komentarzy jest taka, że niektórych to w ogóle nie zdziwiło ten zamach w Berlinie, ponieważ już wcześniej były podobne próby, na przykład właśnie w Niemczech, również z kolei w Stanach Zjednoczonych doszło do na przykład za, zastrzelenia kobiety w synagodze, podczas gdy modliła się za swoją matkę i próbowała zasłonić rabina. Tutaj w, w, w tym momencie W tym momencie w Niemczech ten człowiek, który dokonał tego zamachu i sfilmował ten, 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 to wydarzenie za pomocą swojej kamery, który właśnie wpuścił później do, do, na portal internetowy, gdzie się prezentuje gry na żywo, został aresztowany, zidentyfikowany jako dwudziestosiedmioletni Steven, Stefan B. z Saksonii-Anhalt.
W internecie są filmy, które pokazują tą częściową jego operację. Tak jak mówiłam, próbował się włamać do tej synagogi, przeklął i po prostu poszedł potem w drugim kierunku, gdzieś tam ponoć do jakiejś restauracji zjeść sobie kebab. W każdym razie w filmie wideo, który trwa trzydzieści pięć minut, pokazane jest morderstwo dwóch osób. Ten napastnik przeklina tam Żydów, twierdzi, że są oni źródłem wszystkich problemów. Przy okazji też media wspominają niedawną aferę, która wybuchła na skutek pokazania zdjęć australijskiego chłopca z pochodzeniem żydowskim, który został zmuszony do pocałowania butów swojego kolegi. Drugi z kolei chłopiec o pochodzeniu żydowskim został określony jako karaluch izraelski i tutaj to zdjęcie również obiegło internet. Zaczęła się oczywiście dyskusja na temat antysemityzmu. W tej chwili w Niemczech Angela Merkel, która chciała jakby obchodzić kolejne rocznice tutaj pokojowych, pokojowego stanu w Europie, okazuje się, że trafia na mur, który powoduje, że znowu jest jakiś problem. Ona oczywiście mówi, że Niemcy nie chcą wracać do takiego klimatu, do takiej polityki, no ale ponieważ Niemcy mają tą swoją historię wojenną, więc tym bardziej wszystkie oczy są tam w tej chwili zwrócone. W tej chwili, tak jak powiedziałam, tutaj między innymi przewodniczący Centralnej Rady Żydów w Niemczech Josef Schuster oskarżył policję niemiecką o zaniedbania. Twierdzi, że synagoga nie była chroniona przez policję podczas tego święta. To było święto Jom Kippur. Uważają to, uważał to on za skandaliczne i tutaj w komentarzach można przeczytać, że brutalność tego ataku wyprzedza wszystko, co wydarzyło się w ostatnich latach i jest głębokim szokiem dla wszystkich Żydów, tak tutaj twierdzi ta strona jakby izraelska. Mówią, że w dzień pojednania synagoga została zastrzelona w samo serce i że wszyscy powinni się teraz opowiedzieć przeciwko antysemizmowi, antysemityzmowi w Izraelu. Natomiast przypomnijmy, kulisy, proszę Państwa, są takie, że ledwo co Netanyahu przegrał wybory, to znaczy niby dalej pełni funkcję, ale stracił możliwość uzyskania większości parlamentarnej. W Izraelu jest niesamowicie szokująca atmosfera i sytuacja, którą ja przedstawiłam w ostatnim, w, w osobnym programie o, o tym klimacie po wyborach, kiedy między innymi prasa izraelska donosiła, że Netanyahu manipulował Trumpem, że przekazywał nieprawdziwe informacje. No widać, że tam po prostu waży się sytuacja i tutaj stąd też pojawiły się oczywiście spekulacje, czy za tym zamachem w Halle nie stoi jakiś urząd, czy jakieś organa, które po prostu mają na celu przeformatować tą sytuację i zmienić punkt ciężkości. Tutaj jeszcze powiedzmy co do szczegółów, że ten sprawca był ubrany w taki strój bojowy, nosił, nosił karabin, szturmowy hełm i, i wyglądało to, to, co tam miał jako granat. Jeden z, o, jeden z, z ludzi, który udało się uratować, mówi, że się schował w toalecie. Tutaj między innymi mówił w jednej z telewizji Niemiec, któremu się udało tutaj jakby ustrzec przed, przed jakąś krzywdą. W każdym razie w tej chwili prokuratura niemiecka tutaj przyjęła procedury, które się wiążą z terroryzmem w świetle prawa niemieckiego, ponieważ w Niemczech tak tutaj jest to zaklasyfikowane jako ta działalność terrorystyczna i w tej chwili w Berlinie krajowy senator do spraw wewnętrznych doradził policji zwiększenie bezpieczeństwa w sytuacjach w instytucjach żydowskich w stolicy Niemiec. Również tutaj przytacza się przykłady, że już od pewnego czasu odradzano na przykład Żydom spacerowanie i chodzenie w, w swoich tych szatach narodowych, ażeby nie wzbudzać po prostu jakichś emocji. Ja zupełnie w osobnym programie, ponieważ ten program jest, ten temat jest bardzo obszerny, poruszę temat tutaj dotyczący Mossadu, ponieważ obecnie przy, przy tej zmianie wyborczej w Izraelu, która miała miejsce, tak jak mówiłam, nastąpił pewien taki zupełny szok w Izraelu i zmiana sytuacji politycznej i między innymi gazeta Haaretz bardzo radykalnie jakby no, nie użyję słowa, że zmieniła front, bo wcześniej była taka powiedzmy w tym nurcie takim głównym. W tej chwili Haaretz bardzo atakuje tą sytuację w samym Izraelu, właśnie zaatakowała Netanyahu, a przy okazji również zaatakowała Mossad, któremu przypisuje całą serię różnych zamachów. Zresztą w internecie są też artykuły, które odnoszą do sytuacji współpracy z kolei Mossadu z Centralną Agencją Wywiadowczą w Stanach Zjednoczonych, która, które to służby jakby przynajmniej w niektórych tutaj opisach jakby Nie kryto ich współpracy w zwalczaniu tych podmiotów, które oni uważali za wspólnego wroga. Tutaj pamiętajmy, że na przykład Iran jest cały czas na, na, pod, pod obstrzałem. Wracając zaś do sytuacji w Niemczech, Merkel ostrzega w tej chwili przed rasizmem w rocznicę zjednoczenia Niemiec. Tutaj w Belgii przywódcy żydowscy mówią, już prorokują, że ten antysemityzm stanie się głównym nurtem po, polityki, czy znowuż to będzie po prostu głównym tematem. Natomiast jeżeli chodzi o te działania, działania Mossadu, proszę Państwa, zaraz ja tylko sobie zmienię tutaj stronę. Więc tak, między innymi w prasie, też na przykład arabskiej, można przeczytać teksty, które opowiadają o współpracy Mossadu i Centralnej Agencji Wywiadowczej, chociaż tutaj między innymi nawet przypisywano niektórym tym agentom Mossadu pozowanie jako takich szpiegów C I A, potem z kolei izraelscy oficjele, tu, to znaczy urzędnicy tutaj zaprzeczali temu, ale prasa, Izrael, prasa arabska, na przykład Alże, Alże, przepraszam, bo mi jest ciężko to po prostu wymówić, Ali Jazeera się pisze, to właściwie jest te, telewizja, która, która ma swoje też strony. Opisuje sposoby dokonywania zabójstw przez Mossad, między innymi tutaj głównie mówi się o tym, że te linki wszystkie w dużym, w dużym stopniu koncentrowały się w Malezji, gdzie doszło do kilku takich zamachów, które były jakoby sponsorowane czy zamówione przez Mossad. Jest to temat bardzo ciekawy, o którym będzie osobny program, ponieważ tam są wątki takie szpiegowsko-sensacyjne. Natomiast tutaj prasa właśnie ta, czy media arabskie mówią, że na przykład celem Mossadu były ataki na przywódców i, i również agentów palestyńskich, syryjskich, libańskich, irańskich, a także nawet europejskich. I jest tutaj w szczegółach opisane na przykład kwestia zabójstwa trzydziestopięcioletniego naukowca z Palestyny Fadi al-Bacha w stolicy Malezji, które, jak oni tu piszą, zakończyło tajny program celowych zabójstw Palestyńczyków uznanych przez Izrael za zagrożenie. Również tutaj mówi się, że O, że, że, że to ma jakąś taką po prostu, szero-, że jest to rzeczywiście na szeroką skalę. Na tej, na ten temat wypowiedział się na przykład dziennikarz śledczy Ronen Bergman, który jest jednym z czołowych ekspertów w dziedzinie wywiadu izraelskiego i jest autorem książki Rise and Kill First, czyli najpierw podnieśmy się i mordujmy. To jest książka, która opisuje między innymi morderstwo właśnie tego Al-Batcha. No i wszyscy tutaj, i tutaj twierdzą te źródła arabskie, że wszystko wskazuje na, na Mossad, natomiast gazeta Haaretz wprost pisze, że to jest spowodowane przez Mossad, czy też Mossad chwalił się nawet tymi niektórymi osiągnięciami. W każdym razie te operacje, o których tutaj można poczytać i w Haaretz, i właśnie w tej prasie arabskiej, wskazują na użytkowanie całkowicie nowych metod w, w zamachach, między innymi używanie osób cywilnych, które nie mają nic wspólnego z tymi służbami wywiadowczymi, które są często nieświadome tego, że w ogóle uczestniczą w jakichś zamachach. Opisane tu są sytuacje, które, tak jak powiedziałam, omówię w osobnym programie, gdzie po prostu wciągano te osoby cywilne w sytuację, kiedy one dokonywały tych aktów, nie będąc w ogóle świadomym nieraz, kto jest zleceniodawcą. I tutaj mówi się, że na przykład te, te izraelskie sieci wywiadowcze monitorują bardzo liczne też powiązania tutaj między tą Hamasem, Gazą, Stambułem w Turcji, Bejrutem w Libanie i, i również, i również tutaj właśnie to ponoć sięga po, po Europę. W każdym razie ja tutaj na razie chciałam tylko to zasygnalizować, a na koniec jeszcze Państwu powiem, że jest taka bardzo ciekawa sytuacja, że właściwie Niemcy utraciły, powiedzmy, w pewien sposób kontrolę nad sytuacją w Niemczech w sensie rzeczywistym, jak pamiętamy, kiedy był ten napływ Syryjczyków, kiedy Niemcy pozwoliły sobie na przykład na wprowadzenie szaria Polizei, czyli tej szariackiej policji, czyli pozwoliły, że ci muzułmanie zaczęli nosić kamizelki z napisem policja. Wtedy był też, też na ten temat zrobiliśmy kiedyś program, mianowicie chodziło o to, że niemieccy policjanci, Związek Zawodowy Policjantów skarżył się na to, że jest to nielegalne i wbrew konstytucji. Niemniej przez pewien czas to dopuszczono i bardzo dużo osób miało usprawiedliwione pretensje, ponieważ faktycznie podważało to pewien porządek konstytucyjny, jeżeli chodzi o, o to, które organa są do czego legitymizowane. W dniu obecnym Jest ta sytuacja bardzo taka niebezpieczna, ponieważ równie dobrze jutro może się pojawić szaria NATO albo, nie wiem, szaria Interpol, po prostu obojętnie co. Ale też z drugiej strony patrzmy, że ta cała atmosfera terroru zewsząd oczywiście skutkuje tym, że są stosowane i będą stosowane coraz bardziej narzędzia antyterrorystyczne. Już tutaj właśnie w Niemczech mówi się, czy właściwie wprowadzono rodzaj stanu wyjątkowego, czy podwyższonej gotowości w miejscowości Halle. Jeżeli do tego jeszcze dojdzie retoryka, że to się powtarza też w innych miejscach i że ten antysemityzm może być źródłem jakichś dodatkowych ataków, to oczywiście zwiększy to tą tak zwaną czujność antyterrorystyczną. A jeszcze z trzeciej strony spójrzmy na to jeszcze na trzecie dno, że te opisy z kolei, które przedstawia prasa, która opisuje Mossad, morderstwa Mossadu, morderstwa C I A i tak dalej, też w pewien sposób jest, trzeba szukać trzeciego jeszcze dna, że z kolei kiedy czytamy to, to też nie wiadomo, też trudno jest powiedzieć, ilu osobom może zależeć, żeby to sprawiało wrażenie, że te służby są takie strasznie groźne, a wówczas będziemy się ich jeszcze bardziej bać i wtedy jeszcze mniej, jeszcze większa jest po prostu ta kontrola nad obywatelem. Jedno, co jest pewne, to, że po prostu świat i Europa straciły niezależność, straciły wolność, straciły ją właściwie w momencie tych zamachów na World Trade Center. Sytuacja na świecie wtedy okazała się po prostu nie taka, jak oczekiwaliśmy, czyli, czyli okazało się, że nie ma, nie ma tego złotego środka i tego punktu oparcia. No i po prostu w tej chwili, w tej chwili, ponieważ nie ma osoby niestety na świecie tak inteligentnej, która potrafiłaby to rozwiązać, nawet wśród noblistów czy kandydatów na noblistów, w związku z tym też ta sytuacja będzie dalej nas straszyła z wszystkich stron. Dziękuję na razie za uwagę.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.